Po raz 17 od momentu reaktywacji naszego powiatu sportowcy rywalizowali w Skomlinie w Igrzyskach Ziemi Wieluńskiej. Z gier zespołowych tradycyjnie odbyły się turnieje piłki ręcznej mężczyzn, piłki nożnej mężczyzn, koszykówki mężczyzn oraz siatkówki mężczyzn i po kilku latach przerwy także kobiet.
Panie kapitanie, w tym roku 17 lat mija, jak Oldboye wygrali Spartakiadę w Skomlinie. Jest szansa, że jeszcze kiedyś ją wygrają, bo dzisiaj nic na to nie wskazuje.
Szansa jest zawsze, trzeba przyjechać, zawsze trzeba grać do końca. W tym roku raczej się już nie uda, ale zobaczymy za rok. Jak przyjedziemy, coraz więcej zespołów jest. W tamtym roku były 3, już są 4, także walka jest. No, coraz więcej.
No, z drugiej strony trzeba przyznać, że Oldboye chyba na pewno są jedynym zespołem, który przez te 17 po reaktywacji województw edycji startują, prawda?
Tak, widzę właśnie, że nie wiem, no zasługa to nas wszystkich, którzy się zbieramy, czyli jako oldboye.
Czyja to zasługa?
Jest nas coraz więcej w sumie, ale przyjeżdżają prawie ci sami zawodnicy, tak bym powiedział, na kolejny raz, na kolejną 17. Spartakiadę. No, zachęcamy wszystkich oldboy, którzy kiedyś grali w piłkę ręczną. Spotykamy się zawsze w piątki o 21:00. Początek sezonu we wrześniu, także zapraszamy.
To są same treningi, czy jakieś turnieje, gdzieś wyjeżdżacie, w jakieś miast w Polsce, może za granicę?
Nie ukrywamy, że treningiem się to zaczyna co tydzień zawsze, ale organizujemy także turnieje. Sami organizujemy turniej w październiku. Już nie pamiętam którego, do 22 października.
Drugiego.
I zapraszamy zespoły z Koszalina, z Nowogardu, z Kościana, z Kluczborka. I nie ukrywam, że zajmujemy i także dziewczęta z Osterburga, no to może pan redaktor tam szybciej się dowie, bo drogą jakąś swoją, ale zapraszamy także inne zespoły, chociaż żeby nas wspomagały w tych naszych walkach i tak dalej, ale w sumie turnieje są, wyjazdy są coraz dalsze, także to trzeba się mobilizować.
Być może dziewczęta z Osterburga przyjadą, słyszałem.
Nie wszyscy mogą zawsze jechać na te turnieje dalsze, ale jakoś zbieramy się i dajemy radę, po prostu dajemy radę.
Wracając do dzisiejszej rywalizacji, dwa mecze za wami z wieluńskimi zespołami, drugoligowym i juniorami. Takie wyniki honorowe, ale przegrane. Była szansa chociaż remisik w jednym z tych spotkań?
Tak, w pierwszym byliśmy już prawie na styku, ale uważam, że jest walka i cały czas nie poddajemy się, grają wszyscy, także jest zmęczenie, jest frajda, gramy do końca. Myślę, że jest ostatni mecz, wygramy.
Autentycznych debiutantów dzisiaj gościmy w turnieju piłki ręcznej. Skąd przyjechaliście?
Z Podębic.
My już chyba rozmawialiśmy, przypomnij się naszym telewidzom.
Majewski Michał.
Grałeś na wypożyczeniu, prawda? W którejś drużynie z MKS-u. Kiedy to było? W jakiej drużynie?
O, to było 2 lata temu w roczniku 95 w juniorach.
Tak.
Jak to się stało, że dzisiaj tu przyjechaliście tak liczną drużyną? I skąd? Przypomnij.
To w sumie trzeba by było zapytać się moich kolegów, bo to oni mnie tutaj poinformowali, że jest ten turniej i założyli tą amatorską drużynę. No i tak pozbieraliśmy w sumie tam 2 tygodnie wcześniej chyba już mieliśmy cynk, że jest taki turniej, po prostu pozbieraliśmy chętnych i przyjechaliśmy.
Ale powiedz skąd, cały czas dopytuję.
Z Podlębic.
No właśnie, jak dzisiaj idzie tutaj?
Wygraliśmy jeden mecz, jeden przegraliśmy, także nie jest najgorzej. Tak, chłopaki dawno nie grali w piłkę ręczną, też ponad 2 lata, także mogą sobie pobiegać i sobie przypomnieć.
Tu z kapitanem Oldboy przed chwilą rozmawiałem, to szykują się na was. Obserwowaliście? Wiecie, jak z nimi wygrać? Czy to taki spacerek będzie lekko, łatwo i przyjemnie?
Na pewno nie będzie spacerek, to już wiadomo, że każdy mecz rządzi się swoimi prawami i tutaj na pewno będzie dużo walki, szczególnie, że to są oldboye, czyli doświadczenie tutaj naprawdę będzie duże. No zobaczymy, może nasza młoda werwa, szybkość nam pozwoli tutaj wygrać ten mecz i zająć drugie miejsce, ale na pewno będzie ciężko.
No właśnie, to jest taki turniej, gdzie się gra, co by nie powiedział, pieniądze. Te pieniądze was tutaj przyciągnęły, czy dobra zabawa i takie przesmak wakacji, żeby poczuć w Skomlinie?
<laughs> O pieniądzach to się dowiedzieliśmy akurat, jak przyjechaliśmy, także
Trzeba najpierw trochę na benzyny wydać, nie?
<laughs> tak, także tutaj przyjechaliśmy typowo na sportowo, ale no jeśli jakiś grosz by wpadł, to na pewno byśmy się nie obrazili.
Poza grami zespołowymi odbył się także w Skomlinie konkurs wyciskania ciężarka oraz kilka konkurencji lekkoatletycznych. W jednej z nich, pchnięciu kulą, trochę niespodziewanie triumfowała znana w Wieluniu pływaczka.
Martyna Skrzypecka wygrała kolejną konkurencję w stylu dowolnym. Oczywiście przejęzyczyłem się pchnięcie kulą. Przypomnijmy, dlaczego się przejęzyczyłem?
No, trenuję pływanie.
A skąd zatem tutaj pobyt, wizyta w Skomlinie?
Ostatnio dobrze mi poszło na lidze lekkoatletycznej.
W szkole, tak?
Tak, pojechaliśmy na zawody wojewódzkie. No i miałam pomysł, żeby przyjechać też do Skomlina, trochę powalczyć, no i wygrać coś.
Tu w Szczecinie tam tylko w kuli startowałeś, czy to był czwórbój?
Nie, ja akurat tylko pchałam kulą.
I jak tutaj się startowało dzisiaj? Miałeś jakąś taktykę przygotowaną, jaką techniką rzucać? Dlaczego nie obrotowa? <laughs> Czy po prostu ta najstarsza?
Nie, obrotową to ja do końca nie umiem jeszcze, ale nie miałam żadnej techniki, w ogóle się praktycznie nie przygotowywałam. Po prostu tak, przyjechałam dla zabawy, żeby popatrzeć sobie, jak inni biegają też. No i spróbować.
Tylko w kuli, czy jeszcze gdzieś startujesz?
Nie, tylko w kuli. I jeszcze jak się odbędzie konkurencja, to z koleżankami będziemy grać w siatkówkę.
Był taki moment, że pani Maja Sienkiewicz wyszła na pierwsze miejsce po swoim ostatnim rzucie. 6 centymetrów. Zmobilizowało cię to, czy to tak bez znaczenia i tak zostawiłaś najwięcej sił na ostatnią próbę?
Nie, trochę się zdenerwowałam, bo ja przegrywać nie lubię. W sumie chyba jak każdy, no i postanowiłam, że ja jeszcze pokażę, co potrafię. I tak jakoś wyszło.
Twoja pierwsza wizyta tutaj jako uczestnik w Skomlinie?
Byłam jeszcze w tamtym roku też.
W jakiej konkurencji?
Też w pchnięciu kulą.
Jakie plany też będziesz startować w przyszłym roku tutaj?
Jak mi się uda, pozwoli na to czas, nie będę miała jakichś zawodów, to czemu nie?
Możemy wrócić do twoich planów, jeśli chodzi o pływanie. Wiem, że byłaś w szkole mistrzostwa sportowego, wróciłaś, nie trenowałaś, teraz podobno znowu trenujesz. Jak to jest? Na poważnie traktujesz tą konkurencję, tą dyscyplinę sportu, czy jako zabawę życiową?
No, czy trochę pomieszało mi się w głowie w pewnym momencie, zrezygnowałam z pływania, no też problemy rodzinne miałam, ale w pewnym momencie stwierdziłam, że nie potrafię bez tego żyć i wróciłam do pływania, no i tak, w pajęcznie.
Cały czas pałęcznie, tak? Przypomnijmy, jakie twoje te konkurencje ulubione, czy twoje no, te najbardziej profesjonalne?
No ja najbardziej lubię sprinterskie wyścigi, czyli 50 metrów, no 100 czasami, no dowolnym, motylkowym i grzbietowym.
Jest jeszcze szansa, że pojawisz się w tych tabelach tam w finałach A, B Mistrzostw Polski?
No, rozmawiałam z trenerem właśnie ostatnio po zawodach i powiedział, że jest duża szansa na finał A, jeżeli chodzi.
Kiedy będą te zawody?
Bodajże 15-17 lipca są Mistrzostwa Polski.
Czy już niedługo?
Tak, tak. Przygotowujemy się do tego intensywnie.
Życzę ci, aby tak się stało. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Gratuluję.
W sumie w konkurencjach lekkoatletycznych w 17. edycji igrzysk rywalizowały 82 osoby, w grach zespołowych 157, a ogółem 239 zawodniczek i zawodników.